Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Dziś horoskop na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dla wszystkich spod znaku wagi. Zobaczymy, co to będzie za energia tego roku, co będzie najważniejsze, rozwój, nauka, sprawy zawodowe, finansowe, uczuciowe. I tam wszystko jeszcze się okaże w trakcie wróżenia. Wróżba, horoskop oczywiście wróżba kartami tarota, prawda? Do tego jeszcze będzie runa na szczęście, kartę Lenormand jako podpowiedzi, rady i ostrzeżenia i karta wizji. Co to będzie za wizja na ten dwa tysiące dwudziesty szósty? Pamiętajcie, że możecie zadawać pytania po piętnaście złotych na filmik publiczny, wasze prywatne, musi być imię, data urodzenia i pytanie. Dat urodzenia nie czytam, ale imię i data urodzenia to jest wasza wibracja, z której mogę powróżyć. Poza tym, jak Wam się spieszy, bo wiadomo, te pytania po piętnaście złotych to ja zbieram i dopiero po paru dniach nagrywam. A jak Wam się spieszy i macie jakieś ważne pytanie pojedyncze, to możecie zadać mailowo lub es em esowo. No i dostaniecie w tym samym dniu odpowiedź pisemną. E, co jeszcze? Wróżę albo trzydzieści, albo pięćdziesiąt minut. Możecie się umawiać na wróżby przez telefon, przez różne tam aplikacje, które macie w telefonie. Oprócz tego, kochani, możecie zamawiać sobie rytuały świec. To jest biała magia. Robię teraz w pełni księżyca rytuały. Pełnia jest raz w miesiącu. Jak macie ochotę, możecie zamawiać sobie taki rytuał na przyciągnięcie na przykład miłości, zdrowia, finansów, dobrobytu, szczęścia. No, czego tam sobie życzycie, bez szkody dla nikogo, albo na odcięcie się od złych energii ludzi, sytuacji, odcięcie się od uzależnień, na sprzedaż, kupno czegoś, na zdanie egzaminu, no wiecie, co tam chcecie. Bardzo fajna sprawa, jest to nie, niedrogie, także spróbować warto, zobaczyć jak to działa. Zmieniamy tą zastaną energię, która jest koło nas. Ale jak macie większe problemy, czy duchowe, energetyczne, zdrowotne, można sobie zamówić oczyszczenie energetyczne, to tak się nazywa. Robię to zaocznie, ale nagrywam w filmie prywatnym, żebyście mogli sobie obejrzeć. No oczywiście sprawdzam czakry, sprawdzam aurę, odcinam od spraw rodzinnych, ostatnie wcielenie, sprawdzam, co Wam grozi. To wszystko jest sprawdzane, oczyszczane i wzmacniane. Oczyszczam wahadłem, okadzam białą szałwią. Wszystko Wam mówię, czy macie klątwy, uroki, złorzeczenia, blokady, wampiry energetyczne, co Was blokuje. No i tutaj rzeczywiście mm, bardzo to jest fajne, pomaga. Robię tego sporo, także jak macie ochotę, to zamawiajcie sobie. Też dosyć szybko to robię, nie czekacie na to, na to miesiącami, tylko staram się jak najszybciej Wam zrobić takie oczyszczenie energetyczno-fizyczno-duchowe, żebyście lepiej się poczuli. Możecie też dla kogoś bliskiego zamówić takie oczyszczenie, prawda, dla dziecka, dla pieska, dla kotka. Słuchajcie, można oczyszczać domy, można oczyszczać auta, działki, firmy, co tylko chcecie, bo wszystko jest energią. Co jeszcze robię? Horoskopy możecie zamawiać sobie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. No, to jest z kart Tarota albo z kart Lenormand, z czego tam chcecie. Można na dwa, na trzy lata też zamówić sobie horoskop, ale ja myślę, że taki na rok fajny horoskop, wszystkie aspekty plus wszystkie miesiące, e, ostrzeżenia, rady, tak jak tu, tylko że wiadomo indywidualnie, no i dochodzą jeszcze wszystkie miesiące. Ja tutaj nie robię wszystkich miesięcy, bo ja robię jakby co miesiąc, prawda, dla wszystkich znaków zodiaku, e, i tygodniowe horoskopy są i miesięczne, i teraz roczne, i numerologiczny horoskop, no wszystko ja robię codziennie, wstawiam jakieś filmy dla Was, e, też pytania tajemnicze, przekazy duchowe, e, pytania globalne, to wszystko jakby jest na moim kanale. Warto zasubskrybować, warto też oglądać moje rolki, krótkie filmiki, słuchajcie, które również są bardzo fajne, to jest dla rozrywki, wybieramy jakąś kartę, mamy tam przekazy od aniołów, mamy różne amulety. Jak macie ochotę, to też możecie wejść i zobaczyć te moje właśnie krótkie filmiki, rolki tak zwane shortsy. Ok, czyli zaczynamy. Zawsze możecie wejść na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l i zobaczyć, co ja robię. A ja zaczynam teraz wróżbę dla wagi. I energia roku. Zobaczymy, jaka to energia roku będzie dla wagi. dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Pustelnik. Hmm. <coughs> Słuchajcie, pustelnik. <clears throat> Pustelnik to jest energia zastania, osamotnienia, e, przemyśleń życiowych, Nic się nie dzieje nieraz, ale jest też nauka w tym. Mądrość, nauka, rozpoczęcie czegoś, prawda? Rozpoczęcie jakiejś nauki. Rozwój też może być duchowy, takie uspokojenie, medytowanie, słuchajcie. Pustelnik to mądrość, to mądrość życiowa. Może niektóre wagi będą musiały podjąć jakąś decyzję w tym roku właśnie, ale bardzo skrupulatnie ją przemyśleć. Zobaczymy, co tam się... Zawsze pustelnik, powiem Wam, że kojarzy mi się z Waszym znakiem zodiaku właśnie, z taką mądrością, z taką przenikliwością, prawda? No właśnie, pustelnik jest przenikliwy, tak? On wszystko jest, przemyśli sobie, przeanalizuje. No dobra, zobaczymy, co będzie najważniejsze w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. No tutaj takie też zawodowe sprawy ważne. Będziecie o coś się martwić, bać, może o pracę, o, o finanse, prawda, o to, czy Wam wystarczy na kredyt. Wiecie, jak to jest. To też są takie troszeczkę za dużo. Widać, że najważniejsze to dla Was będzie, żeby sobie dobrze radzić finansowo też. No i też będzie wzbudzać Was tutaj strach, lęk, właśnie, właśnie takie rzeczy właśnie finansowo-zawodowe. Ale zobaczymy rozwój i nauka. Zobaczymy, czy to będzie rozwój i nauka ten pustelnik, czy bardziej osamotnienie i chęć odizolowania się od świata. E, powiem tak, właśnie tutaj bierzecie się za coś, bierzecie się właśnie za rozwój. Może to być rozwój duchowy, ale może być to też nauka. Em, chcecie być w czymś najlepsi, prawda? Perfekcyjne wagi, tak, oczywiście, więc będziecie mieli tutaj pole do popisu. Życie zawodowe, praca. Życie zawodowe i praca. Zobaczmy, co tu mamy. No właśnie, nerwowo. Czy macie firmę? Czy jak macie firmę, no to większa konkurencja, nerwowość, właśnie widać tutaj stres, czy w pracy, prawda? E, jakieś nowe projekty, które mogą nie wypalić. No jest tutaj dużo, dużo stresu, dużo nerwowości, nawet zepsute relacje w pracy, bo piątka mieczy, no to niestety jest jakiś duży problem. No i dlatego będziecie się martwić, prawda? O te finanse, o tą pracę. No ale może zobaczymy, może finanse wyjdą w sam raz bardzo dobrze. Finanse dla wagi na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Nie no, powiem szczerze, ci co pracują, no to będą te pieniądze. Niektóre wagi będą też załatwiać sobie urzędowe pieniądze, czyli emerytura, renta, dofinansowania, różne takie rzeczy. Dacie radę, żebyście też nie wchodzili w jakiś taki stres, że nie uda Wam się przeżyć tego dwa tysiące dwudziestego szóstego, bo uda się. Właśnie może to Was zmobilizuje, żeby coś zmienić w swoim życiu zawodowo-finansowym, prawda? Sprawy urzędowo-sądowe sprawdźmy. No i tu jest pustelnik, tu właśnie są zatrzymania pewnych spraw, ale też jest dokończenie, na przykład sprawa sądowa, jak będzie to dla Was korzystnie, nawet jak będą te sprawy jakby poprzesuwane, prawda, lub może być tak, że dogadacie się bez właśnie spraw sądowych, prawda, to też jest fajnie, jak się dogadujemy. Teraz podobno mają być takie rozwody, że jak się dogadamy, to podpisujemy i do widzenia, bez żadnych spraw sądowych. No ciekawa jestem. Ale czy Polacy się potrafią dogadać między sobą? Chyba, chyba nie. <laughs> Ogólnie myślę, że dobrze, że dobrze, że tutaj sprawiedliwość jest po waszej stronie, a sprawy urzędowe też bardzo dobrze wam mogą pójść, jakbyście mieli do załatwiania coś, czy do podpisania jakąś umowę. Życie uczuciowo-miłosne, zobaczmy. No powiem tak, no jest ta arcykapłanka, nieraz będziecie chcieli być sami. To jest też tak, że szukamy takiej izolacji, żeby pobyć samemu, że dla nas to jest fajne, jak poczytamy książkę, pouczymy się, prawda? Ale ogólnie będziecie mieli powodzenie w miłości i w emocjach i też ja myślę, że ten pustelnik na początku właśnie Was wzmocni emocjonalnie, prawda? Że no tutaj rzeczywiście mimo tego, tych strachów, lęków o tą pracę, o tą przyszłość, będziecie właśnie zmobilizowani i emocjonalnie też silniejsi. Co was nie zabije, to was wzmocni. Tak się to mówi. Życie rodzinne, zobaczmy. No takie spokojne, można powiedzieć spokojne, aż za spokojne. No będziecie próbować, żeby jednak dać opiekę, dać ten spokój dla swoich dzieci na przykład, dla swojego partnera, partnerki. Także spokojnie. Mhm. A zdrowie i energetyka, zobaczmy. Zdrowie i energetyka, waga dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Powiem tak, nie jest źle, no troszkę widać to tutaj właśnie popsute jakby relacje z kobietą, która może być waszym wampirem energetycznym. No i wtedy układ pokarmowy tutaj siada, prawda? Przeciążenia, przepracowanie trochę, przemęczenie w głowie, no też będą takie chwiejne decyzje związane z pracą i, i finansami, co też Was może trochę męczyć. Gardło przytkane jest też troszkę, czyli na to gardło też trzeba uważać, ale to są blokady, bo na przykład nie mówimy tego, co powinniśmy mówić. Także nie jest źle. I teraz sobie sprawdzimy rady i ostrzeżenia właśnie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Aż się nie chce wierzyć, ten, teraz ten rok tak szybko jakoś minął. dwa tysiące dwudziesty piąty, bez jakoś tak dziwnie, szybko. Em, rady i ostrzeżenia. No widzimy tutaj, widzimy tutaj mężczyznę. Będzie to relacja karmiczna. Czy to będzie wasz partner, a może wasz nowy znajomy. Ktoś, kto też chce wracać z przeszłości. To dziwne, ale właśnie, bo tu jest most, czyli rzeczywiście niezałatwiona relacja karmiczna. To często jest z naszym bratem, siostrą, ojcem, matką, prawda? Często mamy takie relacje albo z byłym partnerem i rzeczywiście ktoś tu będzie próbował się do Was dostać, ale musicie uważać, bo to będzie trochę fałszywa osoba, więc jest to ostrzeżenie. No i też rada, żebyście się tak nie martwili o finanse, bo dotrą do Was jakieś finanse, o których nie wiecie. No to teraz sobie wylosujemy runę na szczęście dla naszej wagi. Uruz, bardzo fajna runa. Ona przynosi przede wszystkim zdrowie, siłę. Ona przynosi takie pozytywne rzeczy, tak nas wzmacnia, prawda? Także myślę, że narysujcie sobie tą runę. No i można nosić ją przy sobie albo po prostu gdzieś położyć, żeby sobie leżała w domciu. On, ona i tak działa jak amulet, kształtem. No i co tutaj karty wizji? Jaka wizja? O, Dziurawy parasol. Czy ja lubię tą wizję? No nie do końca. Ale dla Was może właśnie to trochę jak ten pustelnik. Teraz potrzebujesz czasu dla siebie, wszystko inne może poczekać. Teraz Ty jesteś najważniejszy. Gdy będziesz sam, Twoje myśli będą czyste. Może dlatego ten pustelnik, może my potrzebujemy nieraz takiej izolacji, prawda? Potrzebujemy się wyłączyć, potrzebujemy ciszy, prawda? Teraz nie mamy ciszy. Teraz nie mamy czasu się ponudzić. Cały czas coś się dzieje, coś się kręci, prawda? No dobrze, czyli to będzie wszystko. Ja życzę Wam, żeby to był udany rok, żebyście rzeczywiście może czegoś się nowego nauczyli, bo człowiek tak traci czas na byle co, a przecież jeszcze tyle rzeczy nie wiemy. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Niech magia będzie z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!